W dzisiejszym odcinku Dolny Śląsk. Czy warto tam pojechać? I czy ta dosyć znana gazeta, która opisała Dolny Śląsk, ma na pewno rację i czy te atrakcje i hotele, które tu tak pięknie są luksusowo przedstawione, czy one rzeczywiście takie są? O tym w dzisiejszym odcinku. Pojechaliśmy na Dolny Śląsk. Mówię my, bo pojechałem z tatą. Mój tata ma osiemdziesiąt jeden lat. Miał takie romantyczne marzenie przez siedem lat albo osiem lat. Marzył o tym, żeby pojechać, pozwiedzać, bo on uwielbia zwiedzać. Ja mniej, ale o tym później. Ruiny, zamki, pałace, bo to piękne są miasteczka, zobaczycie zresztą. Miał to, to marzenie ze swoim kolegą, przyjacielem, ale niestety ten przyjaciel odszedł. Drań. Trochę smutna historia, więc postanowiłem go tam zabrać po prostu. I wyjechaliśmy, wyruszyliśmy w trasę. To, co było niepokojące na samym początku, mój tata jest genialnym organizatorem, więc jak gdzieś jedzie, to przygotowuje przez tygodnie każdy najmniejszy detal, gdzie się uda i co tam będzie oglądał, o której i tak dalej. Ma wszystko przygotowane, jak w szwajcarskim zegarku. Ilość miejsc, które trzeba było odwiedzić, byliśmy tam trzy dni. Żaden maratończyk na tej planecie nie byłby w stanie tego przejść, przebiec w tym czasie, co mój tata sobie założył. Byliśmy na początku w Nysie. Nysa jest nazwana przez, ja nie wiem kto, kto wymyśla te nazwy, Rzymem Dolnego Śląska. Mi się wydaje, że te nazwy przyporządkowuje ktoś, kto nigdy nie był w Rzymie. Tak samo jak Bielsko jest niby małym Wiedniem i chyba ten, kto to powiedział, też nie był we Wiedniu. Zróżnicowana architektura, bo Nysa bardzo stara, tysiąc dwieście chyba rok. Genialna, gigantyczna katedra. Nysa jest bardzo ciekawa, bo z jednej strony są te bardzo stare zabytki, budynki i pała... architektura, a z drugiej strony są plomby P R L, plomba tysiąc pięćset, tysiąc dziewięćset. Jakby jest bardzo dużo okresów architektonicznych, które razem ze sobą jakoś współgrają, łącznie z palmą na środku rynku, która jakoś to wszystko magicznie łączy. To jest magia. Jakby ja bym opisał Nysę właśnie w ten sposób. Nie jest to najpiękniejsze miasto świata, ale nie jest też najbrzydsze. Pojechaliśmy dalej. Jezioro po drodze Osuchowskie, Otuchowskie? Jakoś tak. Piękne, jakie ogromne. I co fajne, tak się tam wchodzi, jest ogromne obwał, nie wiem jak to się nazywa, wał w każdym razie, dookoła tego nabrzeża. Piękne, można sobie tam pojechać, zobaczyć, zrobić zdjęcie, jest to akurat po drodze. Dalej miasteczko, które odwiedziliśmy, Paczków się nazywa. Piękne, bo dookoła tego miasteczka są mury obronne. Wspaniałe, jakie ogromne, piękne parki. No genialne, co ciekawe, nie wiedzieliśmy dokąd tam pójść, więc miła pani, oczywiście zaczepiłem ją, bo wyglądała na miłą i okazało się, że jest edukatorem, nauczycielką emerytowaną. Sprowadziła się tam sześćdziesiąt pięć lat temu. Sporo. I powiedziała nam, żebyśmy się udali poprzez te mury miasta do kościoła. Piękny kościół, który paradoksalnie jest jednym z nielicznym, z nielicznych kościołów, bo to chcieli się zapytać o to, czy jest studnia. No oczywiście, że tam jest studnia w tym kościele, nie wiem po co, ale jest to nieliczny kościół, który ma studnię w środku. Pani była bardzo z tego dumna. Jakbym miał kościół ze studnią, pewnie też bym był z tego dumny. Trochę mi przypomina Pszczynę, tylko jest chyba jeszcze starsze niż Pszczyna, a ja się z Pszczyny obok, w wiosce obok Pszczyny się wychowałem, więc stare budowle i miasteczka nie są mi obce. Dalej pojechaliśmy, jak popatrzycie sobie na to wideo, Dolny Śląsk. Serio, można powiedzieć, że to jest coś połączenie. Jest tam trochę z Toskanii i z, jak się nazywa to drugie, Prowansji. Jedzie się po takich górkach, jest super zielono, niesamowicie jest tam zielono, przyroda jest fantastyczna. To, co różni Dolny Śląsk od Śląska, na którym ja się wychowałem, to to, że u nas nie ma aż takiej zieleni, mi się wydaje. Lasy są inne, u nas dominują lasy iglaste, tam dominują liściaste. Wszystko jest takie bujne, bardziej zielone. Jezu, jak, jak to są ciekawostki fenomenalne. Mój tata też na tej wycieczce uczył się robić zdjęcia swoim iPhone'em, który niedawno nauczył się obsługiwać. Fenomenalnie. W każdym razie mi też robił zdjęcia doskonałe. Stamtąd pojechaliśmy na Srebrną Górę. To, co łączy te miasteczka z tymi właśnie Prowansjami i Toskaniami, to to, że one są wybudowane na szczycie jakiejś górki. Przez to mają genialny widok i przez to jest ekstremalnie trudno tam dojechać, więc jeśli ktoś się tam wybiera na Srebrną Górę i niedawno dopiero dostał prawo jazdy, to gwarantuję kilka niewielkich, ale jednak zawałów po drodze, bo uliczki są ultra wąskie, ale bardzo strome za to. Więc jak chcesz się z kimś wyminąć albo cofnąć później, to koniec. Ozna- oprócz tego oznakowanie tego, dokąd trzeba pójść, a gdzie nie można pójść, ani gdzie nie wolno wjechać, ani gdzie trzeba wjechać i te parkingi i to wszystko, to jest jakaś absolutna katastrofa, więc wtedy wiem, że jestem w Polsce. Srebrna Góra to jest twierdza. Poszliśmy na tę twierdzę, gdzie, jak się okazało, nie można sobie jej zwiedzać bez przewodnika. Powiem wam szczerze, nie znoszę zwiedzania z przewodnikiem, bo wtedy muszę na niego czekać, muszę iść tam, gdzie on idzie. Jak nie daj Boże jest nudny, to ja muszę słuchać tych nut, a ja już nie chodzę do szkoły i nie mam ochoty tego robić. Tam się okazało, że nie można inaczej, jak tylko można z przewodnikiem zwiedzać tę Srebrną Górę. No to czekaliśmy na dżentelmena czterdzieści minut, aż on przyjdzie. Przyszedł i, i zaczął opowiadać nie za ciekawe historie. Więc miejsce fenomenalne. O, od razu moje pierwsze pytanie było, ile ludzi tu pracowało i ile to zajęło, żeby coś takiego wytworzyć? cztery tysiące ludzi pracowało przez dwanaście lat, żeby ten obiekt stworzyć. Oczywiście przewodnik opowiadał dużo historii, skąd dżentelmen, który odpowiada za to wszystko i to stworzył, wziął na to pieniądze.
Ale zapomniałem. Jak się tam jeździ po drodze, to na Dolnym Śląsku nie... To nie jest jak Śląsk, do którego jestem przyzwyczajony, że to jest jedna wielka aglomeracja, nie ma problemu, żeby znaleźć coś do jedzenia. Tam trzeba wyszukiwać restauracji. Byliśmy w tych, co były najczęściej po drodze, niekoniecznie najlepsze. Zamówiliśmy kotlet, który się nazywał kotlet tak duży jak Srebrna Góra. Myślałem, że to żart, ale to się okazało, że to nie był żart. Kościół Pokoju w Świdnicy.
Chociaż tu, o, tu masz ciosany toporem. A to już tu masz z piły. I to tu wygląda na oryginał.
Pojechaliśmy dalej do czegoś, co było głównym naszym celem tak naprawdę. Książ. Pałac Książ. I muszę wam powiedzieć, że to jest coś spektakularnego w każdym calu. Absolutnie spektakularnego i nie tylko w tym kraju, ale chyba w ogóle najpiękniejszy pałac, jaki widziałem wszędzie. To, co jest fajne w Zamku Książ, to to, że się zwiedza z, nie z przewodnikiem, tylko z audioprzewodnikiem. Że masz słuchaweczki, idziesz gdzie chcesz, kiedy chcesz i oni ci mówią o tym wszystkim. To jest genialne. Jest to z takim przepychem zrobione, z taką skalą. Ogrody, które tam są, bo Książ się składa z, z, da, z dawnego pałacu, zamku, pałacu i jest dobudówka nowa. Jest to rodziny Hochbergów. Drugi pałac Hochbergów doskonale znam, bo w miejscowości mojej, w której się wychowałem, jest oczywiście zamek, pałac w Pszczynie. To też jest Hochbergów. Różnica pomiędzy nimi dwoma jest taka, że Książ jest dużo większy, ale jest dużo lepiej, wnętrza są dużo lepiej zachowane w Pszczynie. Przez to, że w Książu stacjonował Hitler, wybudował tam dodatkowo, o którym powiem, ogromne podziemia, miało tam być, miało tam być centrum dowodzenia i główna kwatera jego. Więc niestety zniszczono, przebudowano dość mocno ten Książ, więc dopiero odnawiają te wnętrza, nie są takie doskonałe. Ale jak już o Hochbergach, to jest fenomenalne, bo ta rodzina, która to miała, była jedną, to była jedna z najpotężniejszych rodzin w Europie. Najpotężniejszy, to byli miliard, tryliarderzy na dzisiejsze czasy i oni zostali tak naprawdę z niczym po tym wszystkim. Pszczynie jej zabrali, Książ im zabrali, wszystko im zabrali i to się rzadko zdarza, bo jak już ktoś ma taką ogromną władzę, to zawsze się jakoś tam z politykami dogaduje. Ci się nie dogadali, więc im wszystko zabrano, a mimo to ten potomek Hochbergów tam przyjeżdża i się wita z tymi władzami miasta I gościnnie odwie... Ja, jakby mi to zabrali, to ja bym tam już chyba nie przyjechał. Nie wiem, co wy o tym. Mniejsza o to, w jaki sposób oni tym zarządzali, jakie tam były skandale, to jak tam są ilustracje tej służby, która tam była, obsługi, tam nie wiem, chyba kilka tysięcy było obsługi ludzi w ogóle. Niesamowite, spektakularne. Daisy, księżna, o której mógłby powstać nie jeden szalony serial na Netflixie. Ona zawiadywała, to była ciekawa postać absolutnie, charyzmatyczna na pewno. Ona zawiadywała tym, jak to tam, przynajmniej starała się, dekorować wnętrza. Ciekawą anegdotą jest to, że jej dekorowanie wnętrz powiedziała, że żaden architekt nie urządzi tego tak dobrze jak ona i tak ekonomicznie jak ona. Stąd też szacuje się, że głównie do ruiny całej rodziny Hochbergów doprowadziło niezliczone, przeciągające się zbiorowisko remontów i przebudów tego i nie tylko tego pałacu dzięki księżnej Daisy. Daisy, jak odziedziczyła sypialnię po swojej teściowej, powiedziała tak: styl reprezentuje człowieka, to straszna tandeta, musimy wszystko przebudować. Daisy cytuję dalej, bo to jest cytat. Nienawidzę rozpuszczonych dzieci i gdy pyskują, na to mogą sobie pozwolić niemieckie koleżanki, dla mnie dyscyplina jest najważniejsza, a tak naprawdę wolę śpiew niż opiekę nad nimi. To musiała, to musiała być fenomenalna kobieta, genialna. Także Maja, jesteś szczęściarą, bo Daisy... Tam jest sala taka podobna jak sala lustrzana w Pałacu Pszczyńskim i ona miała, jak przyjeżdżali grać i, i znani artyści tam przyjeżdżali, to był problem, bo ona również chciała śpiewać z nimi. Co się nie podobało na dworze, no bo jest to trochę wbrew etykiecie. To jej nie przeszkadzało, wybudowali jej dodatkowy balkon, więc jak główny koncert się skończył, artystów zatrzymywano, by drugi koncert już mogła Daisy sobie śpiewać razem z nimi. Bardzo ją polubiłem. Churchill też tam był, więc znane osobistości, więc Daisy, gdy śpiewała, fenomenalne. Myślę, że mieli o czym mówić długo. Pod tym niesamowitym pałacem to jest część projektu Riese, czyli Olbrzym, i tam też zbudowano kwatery, tak jak powiedziałem, dla trzeciej Rzeszy, więc są tam ogromne podziemia, które pałacu, które można sobie zwiedzać. Jest gigantyczny park, herbaciarnia i w ogóle wszystko, co tylko sobie wymyślicie. Jest tam hotel, w którym my się zatrzymaliśmy. Mogę powiedzieć z pełną stanowczością, że daję mu jakieś trzy na dziesięć maksymalnie. To jedynie mnie zmartwiło, że jest tak genialny, spektakularny pałac i ma tak fatalny hotel. W sensie takie marne pokoje, zatęchłe, stare, z dykty. To nie był dobry hotel, ale restauracja z deserami fenomenalna, fenomenalna. Nikt tam nie umie zrobić dobrej, ale kawy, desery. Dalej jest palmiarnia. Warto ją odwiedzić, bo są spektakularne rośliny. Paw, który reagował dziwnie na imię Monika, niepokojące. Naprawdę są fajne, tam jest pięknie. Uwielbiam w ogóle palmiarnie. W palmiarniach są zawsze spektakularne zdjęcia, bo to wszystko wygląda jak z jakiejś dżungli.
I jest piękne światło, bo wszystko jest w szklarniach, jest dużo nas-, duże nasłonecznienie. No, ten, kto to stworzył przez te lata, masę to musiało kosztować i też masę energii, żeby to całe utrzymać, bo te rośliny niektóre, które tam są, sześćdziesiąt lat. Z tego Książa, gdzie spaliśmy, pojechaliśmy dalej do Grodna. A jest to zamek. W każdym razie w Grodnie jest to ciekawe, bo tam jest, wchodzi się, to jest tak, nie wiem jakie to jest wzniesienie, ale w każdym razie jest to kawał góry. I to, w jakim tempie przy tej temperaturze mój tata wspinał się na tę górę, ja nie wiem, jakie substancje on przyjmuje. To jest coś pomiędzy sokiem z gumi jagód albo czymś innym. Chcemy to opatentować i niedługo się o tym dowiecie. A może to są geny? Może to są geny. Co on je, że w wieku osiemdziesięciu jeden lat biega po tych górach i tak wygląda? Subskrybuj już teraz, by się dowiedzieć o tym później. Przewodnik i ogromne grupy, więc był problem, żeby wśród tych licznych turystów jakoś się tam przepchać. To, co jest fajne, to to, że tam są inscenizacje, czyli taki typowy Instagram jest zainscenizowany, czyli chłopak walczy z czymś bez sensu przez długi czas i też na dole jest, y, niepokojące związki międzyludzkie ilustrowane. Nie spodziewałem się, że tak dobrze ten zamek jest zachowany, w sensie faktycznie są wnętrza i wszystko w nich prawie kompletne. To, co było ciekawe, jest tam wieża. Drewniane schody i, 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 i wieża. Wszedłem tam, masę schodków, widok absolutnie spektakularny, warto tam pójść. To, co jest ciekawe, co zrobił ten przewodnik, to była tam grupka. pięćdziesiąt osób, ogromna. Schodki wąskie. Na szczęście mi się udało zejść wcześniej i minąć tę grupę, bo pan przewodnik, to jest taka wieża z drewna na samej górze i tam się wchodzi, tak się chodzi dookoła tego balkoniku. Jak ktoś ma lęk wysokości przestrzeni, to nie polecam, albo coś z sercem też nie polecam, bo jest bardzo wysoko. Pan przewodnik tych miłych starszych ludzi chciał wprowadzić wszystkich naraz na tę wieżę i ci ludzie się zaklinowali. Ale to jeszcze nic, że się zaklinowali. Jak już tam weszli wszyscy, to drewno, jak jest dużo ludzi, duża masa, ma to do siebie, że pracuje i słychać trzeszczenie. A jeszcze wiało, więc było takie dziwne wrażenie, że coś się przemieszcza. Więc jak ci państwo tam weszli na samą górę, ściśnięci jak sardynki, to nagle ktoś w tłumie powiedział, e, ja zapomniałem, że mam lęk wysokości, a ja przestrzeni, a ja nie umiem stąd zejść, ja się nie cofnę. Małgosia, chcemy zejść, ja chcę stąd... To, co tam się działo. Panika, krzyk, to było... Ja nie wiem, oni chyba dalej tam są. No i dalej pojechaliśmy w miejsce, które mnie fascynuje bardzo, bo lubię takie tajemnicze historie, nieodkryte, że tam się coś gdzieś, gdzieś działo, nie wiadomo co. W Górach Sowich Hitler pod koniec, nie pod koniec wojny, ale prawie że pod koniec wojny, do ostatnich dni tam budowano tajemniczy obiekt o nazwie Riese. My akurat pojechaliśmy do Osówki, ale tam jest siedem miejsc, gdzie ten tajemniczy obiekt jest tworzony w głębi góry, gór Sowich. I te obiekty Par prawdopodobnie miały połączenie ze sobą, ale nie wiadomo. Ogromne, gigantyczne, zresztą słowo Riese znaczy olbrzym. No i Hitler coś tam budował, nie wiadomo do końca co. Czy, tym, czy to miały być podziemne fabryki, czy podziemna, podziemne laboratorium, gdzie produkowano, gdzie, mia, gdzie mieli wytworzyć bombę atomową. Nie wiadomo, co to miało być. W każdym razie było to gigantyczne do tego stopnia, że była to chyba jedna z największych inwestycji tamtych czasów, jeśli chodzi o koszt, przedsięwzięcie. Ilość betonu, który tam podobno użyto, jest taki jak do budowy średniego, średnio wielkiego miasta. Co ciekawe, architekt, który za to odpowiadał, powiedział, że w siedemdziesięciu procentach to już zostało zbudowane. Oni pracowali nad tym do ostatnich dni wojny, jak już Rosja przyszła, oni dalej tam pracowali. I są różne teorie spiskowe, że dlatego tam pracowali, żeby zakamuflować to, co im się udało wytworzyć, żeby Rosjanie nie przejęli technologii i tego wszystkiego, co oni sobie tam wytworzyli. Co tam jest, co tam miało być w tym wnętrzu, nie wiadomo, ale jest to fascynujące i przerażające jednocześnie, no bo przy pracy nad tymi tajemniczymi konstrukcjami pracowało, szacuje się, około trzydzieści tysięcy więźniów różnych obozów. Architekt, który odpowiadał za ten obiekt Riese, to jest Albert Speer, główny architekt trzeciej Rzeszy. Makabryczne rzeczy tam się działy. Jeden z obozowiczów, który, który przetrwał tę budowę i odzyskał wolność, napisał później książkę i powiedział, że pracował tam. Później przeniesiono go do Oświęcimia i w Oświęcimiu, że tam się czuł jak w uzdrowisku. Tak tam było. Warto tam pójść, warto też ubrać kurtkę, bo o ile na zewnątrz było trzydzieści stopni, to wewnątrz jest siedem stopni i bardzo duża wilgotność, jest tam super zimno. Można się przeziębić bardzo łatwo. To, co mnie zdumiewa czasem w, w, wokół tego Dolnego Śląska, to to, że to są niesamowite miejsca o niesamowitej historii. To ten kontrast pomiędzy tym, że to jest jakaś tajemnicza konstrukcja we wnętrzu góry z zakamuflowane, zakamuflowanymi wejściami, ale wokół tych wszystkich obiektów Srebrnej Góry i tak dalej, tych wszystkich e, historycznych części jest taka jastarnia, taka betonoza z wiatami i hot dogami zawsze zbudowana, która w ogóle się nijak nie kontrastuje z tymi pięknymi miejscami i to mnie martwi w tych, w tych miejscach, że obok od razu jest kasa biletowa, wybrukowane wszystko. Jakby nikt o to nie zadbał, że to żeby miało przynajmniej taki sam styl, no. Muszę powiedzieć, że bilety na te wszystkie atrakcje były dosyć drogie, bo tu chyba kosztował dziewięćdziesiąt złotych, o ile pamiętam. Później pojechaliśmy do Szklarskiej Poręby. I to jest ciekawe, bo W tym Vogue'u, jak sobie poczytacie, Monika mi to kupiła, to jest dużo pięknych, fantastycznych miejsc, między innymi pensjonat Jaskółka, willa prezydencka, fenomenalna, która też tam się niedaleko znajduje, można w niej spać, absolutnie piękna. I tu jest dużo takich miejsc, które Vogue opisuje, które warto odwiedzić. Między innymi hotel, który tu jest, do którego przybyliśmy do Szklarskiej Poręby, hotel Radisson. I dlaczego wam o tym mówię? Bo tak to jest tu wszystko pięknie, romantycznie opisane. Nie wiem, czy wiecie, jak teraz Vogue działa i te wszystkie piękne czasopisma. Większość tych artykułów jest sponsorowana, jest to zwykła reklama. I to, jak ten, opi- ten hotel jest tu bajkowo opisany, jaki piękny, jakie piękne krajobrazy. Owszem, jest piękny. Radisson, nowy, duży, drogi, jeden z lepszych tam, ale to, czego tu nie ma w tym Vogue'u, to to, że on jest na tyle nowy i dookoła jest jedna wielka budowa, bo tam tak naprawdę budują pensjonat na pensjonacie. Jest tam masę ludzi. Pensjon, ten, ten hotel Radisson, no bo to jest sieciowy, sieciówka hotel, ale znana, zacna, więc trzymają standard. W każdym razie było tam pełne, absolutne obłożenie, więc nie znalazłem nawet miejsca parkingowego. Na szczęście mój kryzys wieku średniego spowodował, że kupiłem sobie ogromny, gigantyczny samochód. Musicie tego spróbować, to jest fenomenalne. Bo jak przyjechałem tym samochodem i postawiłem na dwóch miejscach yy, przed prawie recepcją, to jak ten dżentelmen popatrzył na moje auto, to od razu mówi: absolutnie nie ma problemu. To, że tam pan kolegę przyjechał, to się zdarza, oczywiście. Proszę tu sobie zastaw zaparkować. Nawet tu jako koszulkę, żeby pan z kałuży nie wychodził, wszystko pięknie. To, jak ludzie postrzegają cię przez pryzmat twojego auta, to jest niebywałe. Jakbym wiedział, to bym jeszcze większe kupił. Nie wiem, co mam powiedzieć o tym hotelu. No, jest widok z niego jest spektakularny, ale nie wiem, czy bym go polecił. Jest ogromny. Było tam tyle ludzi, a dookoła ta budowa i to wszystko tam ledwo można przejechać, bo dopiero wszystko wykończone. Mm, nie za dobre. W każdym razie obok jest huta. Juria się nazywa. To jest super fajne. Warto tam pojechać. Z Z Top tam wy, wypala szkło. Także jest super. I to było super też, yy, nie wiem, czy to jest, ale jak, jakieś takie fajne, romantyczne, że te panie tam sobie pracowały i polerowały i dopieszczały szczegóły tej, yy, tego szkła, które tam jest. Uwielbiam szkło, więc kupiłem Monice yy, prezent tam. To, co jest fajne w tej hucie też, to tak sobie wy, wypracowali model biznesowy, że oprócz tego, że sprzedają, to można sobie tam odwiedzić, właśnie pochodzić, pozwiedzać, zobaczyć, jak się robi te wszystkie szklanki, wazony i to wszystko. Ja to uwielbiam na przykład. I jest też program na Netflixie, który a propos tego polecam, jeśli lubicie szkło. Genialny, bo pokazuje zawodników, którzy robią to szkło. To jest taka ciężka robota i tam się pracuje, chyba pięćdziesiąt stopni tam było obok tych pieców. Super trudna robota.
Ale szkło piękne. To, gdzie później pojechaliśmy, jeszcze fajne miasteczko po drodze, oprócz tego, że te tereny tam są fenomenalne absolutnie, jak wam mówię co cały czas. Gryfów Śląski. Bardzo ładne miasteczko. I my pojechaliśmy do, do zamku docelowo, po to się tam wybraliśmy, największego zamku Czocha. I ku mojej niebywałej uciesze znowu trzeba było chodzić z przewodnikiem, czego nie cierpię. Nie można sobie kupić biletu, żeby wejść, pooglądać, tylko się chodzi z przewodnikiem. I to, co najgorsze tam, zamek piękny, fajny i ma restaurację i w ogóle wszystko jest eleganckie, jest ogromny też, to jest kompleks. Nie tak fajny jak Książ, natomiast utrzymany już to wszystko jest takie bardziej, to już jest zamek, jest to takie topor, toporne, starsze, Daisy tego już nie urządziła z rozmachem swoim i przebudowkami, tylko jest to takie jak było. No i problem, że właśnie ja już zrezygnowałem w pewnym momencie z, z schodzenia, mój tata poszedł dalej tam, bo znowu wzięli czterdziestoosobową grupę do tych pomieszczeń i było bardzo gorąco, nie było czym oddychać w tych pomieszczeniach. Pan mówił niezbyt sympatyczny, bo zadaję pytanie, on się tak skrzywił, jakbym nie wiem co powiedział. Co jest fajne, to tam było wesele. Można sobie wesele zrobić, jak macie fantazję w tym zamku Czocha i było akurat wesele, ślub był. W międzyczasie ja cały czas konwersowałem z Moniką oczywiście, zdając jej relację, bo nie pojechała, nie, poje, nie pojechała z nami, z mojej wyprawy. Okej, trochę narzekałem, dobra, no bo po prostu dużo tych zabytków ja nie, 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 nie lubię zwiedzać, ja lubię tak kawę się napić, gdzieś popatrzeć na ludzi, yy, nad wodę pójść, to jest mój system zwiedzania, ale cieszę się, bo mojemu tacie się super podobało. Był taki szczęśliwy i uważam, że to była największa wartość i warto kultywować takie chwile, żeby je zapamiętywać, bo to było absolutnie i tato, dziękuję ci za to i on się super, tak mi się wydaje, że mu się bardzo podobało. Więc tak jest na Dolnym Śląsku. Uważam, że trzeba tam pojechać. Uważam, że to jest super miejsce. Jak gdzieś szukacie, żeby pojechać w Polskę, to tam jest fenomenalnie. Piękne tereny, górki, super zielono, spektakularne widoki. Prawie jak na tych miasteczkach w Toskanii. E, Hotele okej. Można coś zjeść. Pojechaliśmy do fajnej knajpy też P R L-owskiej, gdzie, gdzie było znowu bardzo małe golonko, które mój tata zjadł. Bar- ale to była jedna z lepszych knajp akurat tam, jak pojechaliśmy, więc też jest dobre jedzenie miejscami, tylko trzeba przygotować się do tego wcześniej. Super, ja polecam Wyrobek z całego serca. Jak macie coś ciekawego, co tam warto zrobić, to dajcie znać w komentarzu w Dolnym Śląsku, bo pisaliście mi, jak zapytałem, gdzie na kawę tam, to dużo osób mi napisało na Instagramie, dzięki wam za to. Także dajcie znać w komentarzu, co waszym zdaniem jeszcze tam warto odwiedzić, a czego może nie odwiedzać, co was rozczarowało i absolutnie zachwyciło na tym Dolnym Śląsku, bo to zawsze wtedy mamy takie kompendium wiedzy, że ludzie czegoś mogą się nauczyć, czytając nasze wspaniałe komentarze, na które ja wam zawsze odpiszę. Dzięki wielkie za ten odcinek i widzimy się w kolejnym. Pa, pa!